Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Cześć. Wtorek dwudziestego siódmego tygodnia okresu zwykłego, a to jest kolejny odcinek S O S, na który Ciebie bardzo serdecznie zapraszam. Dzisiaj w pierwszym czytaniu święty Paweł opowiada nam o sobie, o swojej drodze powołania, o tej niezwykłej drodze powołania od prześladowcy chrześcijan do gorliwego apostoła. I kiedy słucham tych słów świętego Pawła, który z taką rzeczywiście niezwykle trudną prawdą przychodzi do nas, prawdą o sobie, o swojej trudnej historii, że dzisiaj jest tym, w którego wsłuchują się narody, który staje się apostołem narodów. Dzisiaj jest tym gorliwym chrześcijaninem, ale nie zawsze tak było. Pamiętam, kiedy przed kilkoma dniami przygotowywałem się do wygłoszenia homilii na odpuście w parafii Gwieździn w kościele dojazdowym w Olszanowie, to przyszła mi taka myśl, która gdzieś zrodziła się w moim sercu, patrząc też na świętego Franciszka, którego też historia jest bardzo podobna do historii świętego Pawła, że każdy święty, to kiedyś gdzieś tam chyba pewnie usłyszałem i to mi gdzieś powróciło w moim sercu, że każdy święty ma swoją przeszłość, a każdy grzesznik ma swoją przyszłość. Dzisiaj Paweł o tej swojej przeszłości trudnej mówi, pokazuje nam, nie ściemnia, nie zakrywa, nie owija w bawełnę, ale mówi, tak było, byłem tym, który dyszał żądzą zabijania. Ale Pan Bóg mnie powołał. I to, co dzisiaj święty Paweł mówi, rozbraja jakby niesamowicie bardzo mocno od łona mej matki, jeszcze przed poczęciem, zanim zacząłem żyć, już Pan Bóg powołał mnie do bycia apostołem. I kiedy czytamy historię przeróżnych świętych, no to mamy to doświadczenie tych różnych historii, wydarzeń, takich czasem historii grzesznych, takiego poobijania czasem ludzkiego. I nagle takie nagłe pociągnięcie ku Panu Bogu, jakby rzeczywiście, oczywiście wiemy, że to dokonuje się w wolności, ale jakby rzeczywiście, no bo tak też jest, Pan Bóg, powołując kogoś, wybiera do tej szczególnej drogi, daje mu tą szczególną łaskę i daje taką łaskę pociągnięcia w jednym momencie pełnego zwrotu akcji. Może patrzysz na siebie, może patrzysz na swoją historię życia i może myślisz, widząc te swoje grzechy, które już tyle razy wypowiedziałeś w konfesjonale, w sakramencie pokuty pojednania, mówiąc, ja jestem grzesznik, ja się do niczego nie nadaję. Ja wielokrotnie tak mam, bardzo często. Kiedy jadę na rekolekcje, kiedy mam coś wygłosić, kiedy mam nagrywać dla was te odcinki dla siebie, kiedy mam się dzielić w tych S O S-ach, to ciągle przychodzi mi ta świadomość, że jestem grzesznikiem, Że ja nie jestem godny, że ja, kim ja jestem, żeby o tym wszystkim tutaj mówić, że ja pierwszy powinienem zamilknąć. Ale to jest też ktoś, kto nam tak ciągle podpowiada i wiemy, że to nie są dobre natchnienia. Że takie myśli, żeby zamilknąć, żeby się przestać odzywać, żeby nie mówić o Panu Bogu, pochodzą od złego ducha. Bo Bóg mówi do każdego z nas, znając nasze historie życia, któż lepiej zna to wszystko jak On, nawet myśli nasze, bo to, co na zewnątrz, to, co czasem nabroimy, no to inni widzą, ale jest taka rzeczywistość, której rzadko otwieramy przed innymi, to są nasze myśli. I być może wielu z nas nie wie, o czym ja w tym momencie myślę, o czym ty myślisz, ale Pan Bóg wie. I Pan Bóg to wszystko znając, wybiera ciebie, wybiera mnie, wybiera każdego z nas do tego, żeby mówić o Chrystusie, żeby świadczyć każdego dnia. Do tego zostaliśmy powołani, zobowiązani, chociażby przez sam sakrament chrztu. Jestem misjonarzem. Jesteś misjonarzem. Że ta odpowiedzialność za głoszenie, i to tyle razy już tutaj powtarzam, nie należy tylko do papieża, do biskupów, do prezbiterów. Tak, na takiej pierwszej linii frontu to tak. Ale w całości Kościół jest wspólnie do tego powołany, żeby mówić na miarę swoich charyzmatów, możliwości, sytuacji, w której się znajdujesz, mówić o Chrystusie. W takim też doświadczeniu swojej słabości, ale też w takim doświadczeniu, przecież wielu z nas ma to takie doświadczenie bardziej lub mniej przeżywane, że właśnie w tej słabości, w tym grzechu Pan Bóg mnie powołał. Pan Bóg mnie podniósł. Chociażby w sakramencie pokuty pojednania. A Pan Bóg kiedy podnosi, to posyła ducha, a duch naturalnie obliguje mnie, zobowiązuje do tego, żeby mówić o Chrystusie. Patrzymy też dzisiaj na ten niezwykły dom, o którym dzisiaj słyszymy w Ewangelii. Taki dom, do którego Jezus bardzo lubi przychodzić. Dom w Betanii, dom Marty, Marii i Łazarza. I dzisiaj ta scena tak bardzo nam znana, kiedy Marta krząta się, biega, no bo przyszedł ich przyjaciel, przyszedł, przyszedł ktoś bardzo ważny, to trzeba, trzeba coś tam, nie wiem, odgrzać, trzeba coś odmrozić, trzeba coś fajnego zrobić. Na pewno Jezus miał swoją ulubioną potrawę, może jakiś swój ulubiony napój, z jakimiś owocami, coś, co lubiła i umiała robić świetnie Marta. Dlatego Marta, znając Jezusa, krzątała się za tym wszystkim, żeby to zrobić jak najlepiej. Nie było wtedy telefonów, nie było wtedy internetu, czyli pewnie Jezus nie mógł się jakoś za bardzo wcześniej zapowiedzieć, napisać es em es-a przez Messengera czy WhatsAppa, przyjdę do was dzisiaj, jutro czy pojutrze koło piętnastej.
Więc na pewno to była wizyta niespodziewana. Ale są takie domy w naszym życiu, że zawsze możemy przyjść niespodziewanie i zawsze w tym domu jesteśmy mile goszczeni. Być może dla wielu z nas mamy takie doświadczenie swoich domów rodzinnych, ale też takich domów naszych przyjaciół, znajomych, kiedy zawsze o każdej porze dnia i nocy mogę zapukać, mogę zadzwonić i mogę być. Jezus też miał takie miejsce. I Marta krząta się, biega, no wiemy, jak człowiek tak jest poddenerwowany w tym bieganiu, no to różne rzeczy wygaduje. I trochę Marta tak wychodzi z siebie, z taką pretensją wyskakuje. Panie, czy to Cię nic nie obchodzi, że ja tutaj krzątam się, a moja siostra Maria tutaj leży u Twoich stóp, wsłuchuje się w te Twoje słowa. I tutaj mamy takie słowa, które Jezus mówi, że Marto, Marto, troszczysz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba tylko jednego. I to z jednej strony. Z drugiej strony Jezus mówi, że Maria obrała najlepszą cząstkę. Ale słuchałem kiedyś jednego z komentarzy, już nie pamiętam którego z kaznodziejów, i ja nie chcę na siłę komuś tego przypisywać, który tłumaczył to zdanie, że Pan Jezus nie tyle powiedział, że Maria obrała najlepszą cząstkę, co powiedział, Maria obrała równie dobrą cząstkę. Dlaczego to jest tak bardzo ważne? Z jednej strony popatrzcie, że jak ufamy Panu Jezusowi, to róbmy to, co w naszym, naszym zadaniu jest, to, co możemy zrobić jak najlepiej. To, co mówił chyba święty Ignacy, żeby jak, mam, jak robię, to mam tak robić, jakby wszystko ode mnie zależało, a jak się modlę, to tak mam się modlić, jakby rzeczywiście wszystko zależało od Pana Boga. I jak o coś Pana Boga proszę, to trzeba, żebym miał taką ufność, że skoro skierowałem do Pana Boga moją prośbę, skoro się z Nim spotkałem na modlitwie, to Pan Bóg słucha każdego mojego słowa. I modlitwa ma mnie uczyć takiej ufności. Pan Bóg wie, co z tym zrobić. A z drugiej strony w tym takim może konkurowaniu, co jest ważniejsze w Kościele? Czy aktywizm, czy modlitwa? Co lepiej zrobić? Pójść na wolontariat, czy pójść na adorację? Odwiedzić bliźniego, odwiedzić kogoś potrzebującego, coś zrobić, coś napisać, czy pójść na różaniec? Jezus nas uczy w tej Ewangelii, żebyśmy nie konkurowali z sobą. Że w Kościele potrzebujemy tych dróg. Że w każdym z nas, w ogóle w każdym sercu każdego z nas, tak i w Kościele, w różnych przestrzeniach, jest Marta, jest Maria. Czyli jest ta przestrzeń aktywizmu i ta przestrzeń modlitwy. I teraz tak, sam aktywizm, sam niektórzy powiedzą dobroludzizm, samo wydanie ciała na spalenie i po prostu oddanie się drugiemu człowiekowi bez modlitwy, no może mnie prowadzić do rozczarowania, do wypalenia się. Iluż czasem księży, liderów różnych wspólnot chrześcijańskich wypala się, ponieważ od rana do wieczora szkoła, wspólnoty, jedne, drugie, piąte, jakieś różne aktywizmy i nie ma czasu na modlitwę.
I wypalają się. I w pewnym momencie stoją i mówią, ja nie wiem, czy to moje kapłaństwo, czy to ma sens, czy to moje życie zakonne ma sens, czy to moje bycie w jakiejś wspólnocie, w jakiejś formacji, w jakiej duchowości ma sens. A z drugiej strony jest modlitwa, która no, może być, jeżeli tylko zamknę się na modlitwę, no to mogę nie widzieć różnych owoców tej modlitwy, tak to może nazwać. Bo to, to co dla mnie ważne jest w tym fragmencie, to taka nauka, którą chcę się uczyć i prosić Pana Boga dzisiaj o taką łaskę ciągle, ciągłego otwierania serca na to, gdzie Pan Jezus nam powie, że każda modlitwa jest nam potrzebna, ale nie mogę pozostać na modlitwie. Że prawdziwa modlitwa, ona przeradza się w taki aktywizm. Że jeżeli ja rzeczywiście się modlę i rzeczywiście na tej modlitwie spotykam Pana Boga, pragnę tego spotkania i doświadczam tego spotkania, to Pan Bóg jakby daje mi taką łaskę, w której ja nie zasiadam się, nie wchodzę w jakąś strefę komfortu, tylko spotkanie z Panem Bogiem zawsze jest takim posłaniem. To dla mnie takim jest ciągłym znakiem Maryja, że po, po zwiastowaniu, kiedy ona otrzymała tą niezwykłą łaskę, rozmawianie z Panem Bogiem przez anioła, nie usiadła na tronie, mówiąc, o, jestem matką Boga, ale poszła służyć. To owocuje, że sprawdzianem, czy ja rzeczywiście spotykam Pana Boga w swoim życiu, jest potrzeba służenia, potrzeba pójścia do drugiego człowieka. Ale też im więcej robię, im więcej jestem w czymś zaangażowany, potrzebuję modlitwy. Bo moje zaangażowanie mnie prowadzi do modlitwy. Pamiętam ten przykład, który kiedyś usłyszałem, kiedy dzisiaj już święta Matka Teresa z Kalkuty była w Polsce, miała takie spotkanie z księżmi i mówiła tam o modlitwie, że każdy ksiądz powinien minimum godzinę modlić się, poświęcić czas na adorację. I wtedy jakiś tam księży wstał i mówi: Matko Tereso, ja mam tyle na głowie. Buduję kościół, buduję plebanię, mam szkołę, mam wspólnoty. Ja nie mam czasu na modlitwę. Co ja mam zrobić? I wtedy Matka Teresa z takim świętym sercem i też taką oczywiście troską tego księdza mówi: księże, skoro ma ksiądz tyle na głowie, tyle różnych aktywizmów, tyle różnych robót, to zalecam, żeby się ksiądz modlił dziennie, dwa, dwie godziny dziennie. Im więcej robię, tym więcej potrzebuję modlitwy, im więcej się modlę, tym bardziej czuję, odkrywam, odczuwam potrzebę pójścia do innych. Modlitwa mnie nigdy nie zamyka na siebie, modlitwa nie zamyka mnie tylko na to, że ja pozostaję w takim świecie kontemplatywnym, zamkniętym, klauzurowym, ale właśnie i tak jak chociażby w Kościele potrzebujemy zgromadzeń, wspólnot, różnych charyzmatów aktywnych, tak też potrzebujemy zakonów kontemplatywnych, jak dwa płuca. Potrzebujemy siebie, bo niektórzy powiedzą, no po co te siostry klauzurowe? Tu, czy tutaj koło Szczecinka, w Bornym Sulinowie, czy gdziekolwiek, czy w Starym Sączu.
Po co? Potrzebujemy. Tak jak potrzeba takiego domu, jak, jakim był w Betanii, w którym była Marta i Maria i Łazarz, którego w tym momencie, w tym fragmencie nie ma akurat, bo może gdzieś jest pośród swoich obowiązków, tak i w Kościele potrzebujemy tych dwóch płuc. Wspólnot modlitewnych, charyzmatycznych i wspólnot takich, które działają na zewnątrz, idą w świat. I w naszym życiu też potrzebujemy takich dwóch czasów. Czasu na modlitwę i czas na zaangażowanie, który wynika z tej modlitwy. Bo wtedy to jest też, co odkrywa święty Paweł, że to, co robię, to nie jest moje widzimisię, to, że ja sobie pomyślałem, żeby być apostołem, tylko to, co robię w życiu, to czy głoszę, to czy się zaangażuję w jakąś wspólnotę, w jakieś dzieło, kiedy pójdę pomóc komuś, kto tej pomocy potrzebuje, odkrywam to na modlitwie. Pan Bóg mi otwiera tak serce. I tego też Wam życzę na ten wtorek i na każdy dzień. Niech z błogosławieństwem Bożym przyjdzie światło na to słowo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, cześć. Do zobaczenia jutro.